Wiadomość prawa Wszechświata w tym dniu. Droga duszo, która ogląda mnie w tym wideo, przyjmij tę boską komunikację jak delikatne kosmiczne szeptanie, ponieważ ktoś, kto głęboko pragnie twojej obecności, jest gotów przekroczyć granice czasu i przestrzeni, aby się z tobą połączyć. W tym zawiłym splocie, który splata nasze dusze, ten, który mieszka w twoich myślach, dzieli się tym samym pragnieniem, tęsknotą, która wykracza poza zwykłą nieobecność, stając się głębokim powiązaniem, przekraczającym język. Bądź gotowy, gotowa na świadectwo napływu miłości, która na ciebie spłynie, jak łagodny deszcz, ka spragnioną ziemię. Czuj, jak twoje serce wypełnia się ciepłem i radością, ponieważ to kosmiczne spotkanie jest kierowane przez gwiazdy, które sprzyjają miłości. Zachowaj optymistyczne podejście wobec wyzwań życia, ponieważ to w tych chwilach cierpliwość kwitnie, przekształcając się w obfitą nagrodę. Pamiętaj, że aniołowie, niebiańskie istoty światła i miłości, są przy tobie, otaczając cię skrzydłami bezpieczeństwa, ochrony i podkreślając piękno twoje wewnętrzne i zewnętrzne. Pozwól sobie uwolnić napięcia codziennego życia i troski, które, jak ulotne cienie, nie mogą się oprzeć blaskowi twojej prawdziwej istoty. Otwórz szeroko swoje serce, aby przyjąć obfitość, którą Wszechświat, w całej swojej hojności, ma dla ciebie zarezerwowaną. To jest moment, aby ożywić swoje entuzjazm dla życia, obejmując obietnice promiennych dni pełnych miłości i nieoczekiwanych błogosławieństw. Uważnie obserwuj synchroniczne wydarzenia, które się rozwijają wokół ciebie, ponieważ są to boskie znaki wskazujące na bliskość rozkwitu w twoim istnieniu. Stoisz na krawędzi celebracji, gdzie miłość i radość będą głównymi bohaterami. Pozostań otwarty, otwarta, aby przyciągnąć cuda, ponieważ jesteś magnesem dla cudów, jakie Wszechświat ma do zaoferowania. Przyjmuj zbliżające się okazje z głęboką wdzięcznością, rozpoznając, że każda z nich to cenny dar. Potwierdź ze stanowczością i wiarą. Osoba, która mieszka w moim sercu, której tęsknię, jest gotowa otoczyć mnie intensywnymi emocjami i światłem miłości. Dziękuję aniołom za prowadzenie tego spotkania kosmicznego. Zikiuj, Niskenksini Zikiuj. Niech ta niebiańska wiadomość będzie jak balsam dla twojej duszy, wypełniając ją pewnością, że miłość nieustannie splata niewidzialne nici, łącząc serca podobne. To jest przekaz. Kończę tutaj. Czekam na ciebie w następnym wideo.